Dziś zabieram Was w niezwykłe miejsce pachnące olejkami, pełne natury, wiedzy i przedsiębiorczości. Poznamy kobietę, która stworzyła swoją własną markę kosmetyczną od podstaw. Jak zaczyna się taka historia, co trzeba umieć, żeby tworzyć kosmetyki i jak zbudować firmę, która nie tylko pięknie pachnie, ale także inspiruje? Sprawdźmy to razem. Jak wyglądał Twój pierwszy krok w stronę tworzenia kosmetyków?
Mój pierwszy krok w stronę tworzenia kosmetyków to było właściwie tworzenie kosmetyków dla siebie i dla najbliższych. Wynikało to z potrzeb tak naprawdę skóry moich najbliższych, czyli oni też borykali się między innymi z atopowym zapaleniem skóry, z trądzikiem i miałam takie marzenie, żeby stworzyć im dedykowane formulacje, takie dedykowane kosmetyki. I oczywiście po jakimś czasie, kiedy zauważyłam, że faktycznie efekt jest widoczny, oni widzą sami poprawę skóry, no to stwierdziłam, czemu by nie pomóc właściwie skórze większej ilości osób.
Czyli na początku można powiedzieć, że to było hobby, które stało się biznesem.
Dokładnie. Właściwie zupełnie na początku no to była taka zabawa, czyli takie kreowanie formulacji troszkę na podstawie doświadczeń, troszeczkę dlatego, że mi się na przykład ekstrakty roślinne jakieś podobały. To ewoluowało w takie profesjonalne podejście do tworzenia kosmetyków, bo już teraz tworzenie formulacji polega na tym, w moim przypadku, na początku na szukaniu potrzeby skóry. Chcę stworzyć coś konkretnie dla danego problemu, następnie szukam na przykład publikacje i szukam, jakie składniki mogłyby być idealne do tego zestawu formulacji. Dodaję różnych innych składników, które będą działały synergistycznie, czyli tak współgrająco. Dodatkowo składniki, które będą wzmacniały trwałość, stabilność formulacji, czyli tego kosmetyku. I to wszystko zamykam w jednej formulacji i sprawdzam skuteczność właśnie obiektywnymi badaniami już przez niezależny ośrodek badawczy.
A co było najtrudniejsze na początku?
Tak naprawdę po prostu zrobienie kroku do przodu, czyli po prostu podjęcie decyzji. Wiem o tym, że sama droga do spełnienia marzeń, bo sama marka kosmetyczna jest spełnieniem moich marzeń, to są takie naprawdę delikatne, malutkie kroczki w dążeniu do spełnienia tego marzenia, więc moim największym problemem to było po prostu zacząć działać, bo się wielokrotnie faktycznie bałam albo odraczałam na przykład podjęcie jakiejś decyzji. Natomiast teraz próbuję uczyć się, właściwie mam nadzieję, że coraz lepiej mi to idzie, w podejmowaniu decyzji szybkich, bo jest takie powiedzenie, że jakaś decyzja, każda decyzja jest lepsza niż żadna.
A skąd czerpiesz wiedzę?
Wiedzę czerpię z wielu źródeł, między innymi z wiedzy, którą już posiadam, czyli ja badałam skórę podczas mojej pracy magisterskiej, podczas pracy doktorskiej, badałam strukturę skóry, budowę skóry, jak przenikają związki przez skórę, między innymi bardzo powszechnie stosowane w kosmetykach. Co więcej, gdzieś tam dokształcałam się w innych etapach na studiach podyplomowych przy technologii na przykład kosmetyków, ale też ja czerpię wiedzę z takiej mojej gigantycznej przyjemności czytania publikacji naukowych. Ja mam niesamowitą radość, jak ja mogę sobie na przykład usiąść i zamiast, przyznam szczerze, książki, może to nie jest do końca coś, czym powinnam się chwalić, Ale siadam przy publikacji naukowej i czytam sobie nowości naukowe w branży, więc z tego czerpię wiedzę i jakieś inspiracje.
Czyli pierwszą wiedzę zdobywałaś na studiach?
Tak. Moim pierwszym kierunkiem, a takim głównym kierunkiem był kierunek farmacji. Nie jest to stricte oczywiście kierunek <laughs> specjalizujący się w technologii kosmetyków, aczkolwiek przyznam szczerze, że był tam fakultet produkcji kosmetyków, na który również uczęszczałam.
Czy są kompetencje, które okazały się dla Ciebie szczególnie ważne w tej branży?
Zdecydowanie taka ciekawość i bycie twórczym, chęć bycia twórczym właściwie. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to tutaj widzę, że bardzo ważny jest etap tworzenia, bo to formulacja warunkuje sam efekt działania kosmetyku. Więc ta ciekawość jest zdecydowanie bardzo ważna. Inną rzeczą jest taka praca w laboratorium, gdzie ja akurat miałam o tyle pozytywny aspekt, że po kierunku farmacja miałam taką naturalne zachowanie się w laboratorium. Coś, co było dla mnie takim złotym standardem, no to na szczęście, że tak powiem, fajnie wbija się w tak zwane dobre praktyki produkcyjne kosmetyków.
Co jest najtrudniejsze w prowadzeniu własnej marki kosmetycznej?
Może powiem to z perspektywy jednoosobowej działalności. <laughs> Jest to, że faktycznie jestem odpowiedzialna za bardzo dużo rzeczy w firmie. Począwszy od tworzenia kosmetyków, co jest ewidentnie moją gigantyczną przyjemnością, po tworzenie nowych receptur, co też jest dla mnie bardzo ciekawe, ale już niestety muszę się nauczyć wiele rzeczy związanych z marketingiem, z czym nie miałam zupełnie związku wcześniej, ale też social media i inne takie sprawy, na przykład księgowe czy jakieś dokumentacje, z którymi tak naprawdę nie miałam wcześniej styczności, a teraz po prostu powoli się uczę, co uważam za jedną z największych trudności, ale też największą taką fajną rzeczą, że uczę czegoś nowego, coś motywującego.
Co byś powiedziała młodym osobom, które marzą o własnej marce, ale nie wiedzą, od czego zacząć?
Powiedziałabym bardzo krótkie już stwierdzenie: bój się, ale działaj, bo każda decyzja jest trudna. Trzeba podejmować, tak jak już wcześniej powiedziałam, małymi kroczkami kolejne decyzje, tak żeby dążyć do spełnienia swoich marzeń. I zdaję sobie sprawę, że ta droga jest trudna, wyboista często, ale naprawdę jest tego warta i trzeba się bać, ale cały czas działać.
Każda marka ma swój początek, a każdy początek to decyzja, by spróbować. Jeśli masz pomysł, który nie daje ci spokoju, zacznij. Może nie od razu wszystko się uda, ale krok po kroku pójdziesz przed siebie. Jeśli ten odcinek Cię zainspirował, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i sprawdź inne historie, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na przyszłość.